Matura z fizyki dwa tysiące dwudziesty trzeci, maj. Zadanie numer jeden. Samochód policyjny P jechał ze stałą prędkością o wartości dwadzieścia metrów na sekundę i w pewnej chwili został on wyprzedzony przez osobówkę F jadącą w tym samym kierunku ze stałą prędkością o wartości trzydzieści pięć metrów na sekundę. Zobacz rysunek pierwszy. W chwili T zero, gdy odległość między samochodami P i F zwiększyła się do czterdziestu metrów, samochód policyjny rozpoczął pościg ze stałym przyspieszeniem sześć metrów na sekundę kwadrat. Zobacz rysunek drugi. Odległość D między samochodami P i F jeszcze przez pewien czas rosła, a w pewnej chwili osiągnęła wartość maksymalną D max i następnie zaczęła maleć. Przyjmij, że w chwili T zero samochód policyjny poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym prostoliniowym. Samochód F cały czas poruszał się ruchem jednostajnym prostoliniowym. Odległość między samochodami traktujemy jako odległość pomiędzy ustalonymi punktami na przednich zderzakach. Oblicz D max, maksymalną odległość między samochodami P i F podczas pościgu. Zapisz obliczenia. Najpierw moje uwagi, nazwę je technicznymi, do treści zadania. Ani jeden, ani drugi rysunek nic nowego nie wnosi do treści zadania. Po co one zostały zrobione? No, skala rysunków jest znacznie różniąca się od siebie. Tutaj te samochody na pierwszym rysunku są dwa razy większe niż na rysunku drugim. Co to ma znaczyć? Wyrzucam to, to jest niepotrzebne. A teraz przyjmij, że w chwili T zero samochód policyjny porusza się ruchem jednostajnie przyspieszonym prostoliniowym. Poza tym, że poruszał się ruchem, to przecież już było powiedziane tu. Poruszał się ze stałym przyspieszeniem. Po co to drugi raz jest mówione? Samochód F cały czas poruszał się ruchem jednostajnym prostoliniowym. Poruszał się jednostajnie prostoliniowo. Przecież to jest powiedziane w pierwszej, w pierwszym zdaniu. Po co to powtarzać? Odległość między samochodami traktujemy jako odległość pomiędzy ustalonymi punktami na przednich zderzakach. A jak ja ustalę na tylnych zderzakach, to będzie źle? To jest niepotrzebne. Treść zadania zawiera się w tych czterech akapitach. Wszystkie zasadnicze informacje potrzebne do rozwiązania zadania tu się znajdują. Wypisuję dane.
Prędkość samochodu policyjnego, prędkość pirata drogowego, odległość między nimi D na początku czterdzieści metrów i przyspieszenie samochodu policyjnego. Te dane są nam potrzebne, ażeby znaleźć odległość maksymalną pomiędzy samochodami wtedy, kiedy to się stanie? Ano, zastanówmy się. W momencie... Nie. W rozwiązaniu zadania bardzo nam pomoże odpowiednio wykonany rysunek przedstawiający drogi przebywane przez oba pojazdy. I tak, kolorem niebieskim oznaczyłem radiowóz, jego prędkość stała, bo z taką jedzie V zero P i samochód osobowy jadący z prędkością V F cały czas stałą. No i w pewnym momencie, kiedy radiowóz był mijany przez samochód osobowy, policjanci zorientowali się, że samochód osobowy jedzie ze zbyt wielką prędkością. W związku z tym postanowili go zatrzymać i wlepić mandat. I kiedy samochód osobowy był oddalony od radiowozu o D zero, czyli czterdzieści metrów, kierowca radiowozu zaczął przyspieszać. I teraz zastanówmy się. Prędkość radiowozu jest mniejsza niż osobowego, ale rośnie, rośnie, rośnie aż do wartości prędkości, jaką posiada samochód osobowy. Od tego momentu prędkość radiowozu będzie większa od prędkości samochodu osobowego i odległość między nimi będzie malała. Czyli dla nas takim krytycznym momentem jest sytuacja, w której radiowóz uzyskuje taką prędkość, jaką posiada osobówka. I dzieje się to w tym miejscu, jak to zaznaczyłem. Samochód, radiowóz uzyskuje prędkość V F taką jak osobówka. V F to jest stała prędkość samochodu osobowego. O, wprowadzam oznaczenia. S P to droga przebyta przez radiowóz z przyspieszeniem o wartości sześć metrów na sekundę kwadrat. Natomiast S F jest to droga przebyta przez samochód osobowy w tym samym czasie, jak przyspieszał do prędkości V F radiowóz. No i co mamy znaleźć? A mamy znaleźć D max. D max jest to różnica między drogą przebytą przez samochód osobowy a drogą przebytą przez radiowóz. Droga przebyta przez samochód osobowy jest jednostajnie ze stałą prędkością V F, a w tym czasie droga przebyta przez radiowóz jest to droga przebyta ze stałym przyspieszeniem. I w tym momencie skończyła się fizyka, rozpoczyna się matematyka. Trzeba opisać równaniami to, co się dzieje w zadaniu i ten układ równań, który otrzymamy, rozwiązać. Otóż droga D max, popatrz na rysunek, czyli odległość między radiowozem a y, samochodem osobowym. W momencie, kiedy radiowóz uzyskał prędkość taką, jak, z jaką porusza się y, osobówka, jest ona równa, zobacz, D zero plus S F minus S P. Prędkość końcowa w momencie, kiedy radiowóz uzyskał prędkość V E, jest równa prędkości początkowej plus A razy T. Prędkość początkowa radiowozu tu na początku S P drogi jest równa V zero P plus A razy T. No i droga przebyta ze stałym przyspieszeniem przez radiowóz, przypomnę Wam, jest równa iloczynowi prędkości średniej i czasu. Prędkość średnia w ruchu jednostajnie zmiennym jest średnią arytmetyczną prędkości początkowej i końcowej. V zero P, prędkość początkowa, plus V F końcowa dzielone przez dwa. Możesz skorzystać ze wzoru S równa się V zero T plus A T kwadrat przez dwa, ale zaraz będziesz musiał podstawiać do kwadratu czas wyznaczony z innego równania i komplikuje się sprawa, bo trzeba wykonać trudniejszych kilka przekształceń, czego ja unikam, stosując ten wzór. No i oczywiście droga S F przebyta przez osobówkę jest równa ten sam czas, który dotyczy radiowozu i razy prędkość samochodu osobowego, czyli V E. Mamy więc raz, dwa, trzy, cztery równania. Policz niewiadome. Niewiadomych jest również cztery. Zatem kolejno trzeba wyznaczać niewiadome z równań, podstawiać je dalej i pozbywać się kolejnych niewiadomych, aż otrzymamy wielkość poszukiwaną. Sposób rozwiązania tego układu równań zależy od każdego z Was. Ja poszedłem drogą następującą. Wyznaczyłem z drugiego równania czas i zobacz, co zrobiłem. Postawiłem dane, nie postawiam jednostek. Dlaczego?
Dlatego, że uważam, że nie popełniłem błędu tu pisząc te równania i przeliczyłem. Tutaj akurat nie trzeba było specjalnie wysilać się, bo wszystkie wielkości były wyznaczone, były przedstawione w układzie S I. Zatem, jeśli te wielkości są z układu S I, to cokolwiek tu się stanie, jeśli będę podstawiał, to T musi być wyrażone w sekundach, w jednostce czasu z układu S I. Dlatego nie silę się na działania na jednostkach. Radziłbym jednak podczas egzaminu te jednostki podstawiać, bo nie wiem, jak wyglądałoby spojrzenie egzaminatora na takie zachowanie się. Chociaż mi się wydaje, że gdyby przyszło do sprawy sądowej, w tym akurat przypadku, ja uważam, że zrobiłem wszystko dobrze, bo wszystkie wielkości wyrażone są w S I, nie muszę podstawiać jednostek, czas będzie również w układzie S I. Ale to pozostawiam do waszego, do waszej oceny, czy nie lepiej podstawić te jednostki i dać sobie spokój później z jakimiś awanturami na temat tego, co ja myślałem, a co myślał egzaminator. No to wyznaczyłem czas. Mając czas, idę do równania trzeciego i znajduję bez problemów S P, też nie podstawiając jednostek. No i następnie idę do ostatniego równania, znajduję S F. Mając te na czerwono zaznaczone dwie wielkości i D, wiedząc, że ono jest równe czterdzieści metrów, idę do równania pierwszego, podstawiam dane i znajduję odległość między samochodami, radiowozem i tym, tą osobówką, gdzie może siedzieć jakiś pirat drogowy, którego policjanci ścigają. Maksymalna odległość między nimi jest równa pięćdziesiąt osiem metrów i siedemdziesiąt pięć centymetrów.